Nazywam się Małgorzata Ochęduszko Ludwik, jestem dyrektorem Urzędu Miasta Czeladź. Przyjechałam na Kongres Sekretarzy po raz pierwszy i muszę powiedzieć, że jestem bardzo mile zaskoczona, ponieważ ten Kongres Sekretarzy jest tak ogólnie bardzo mówiąc fantastycznym forum do wymiany myśli i doświadczeń. Przy okazji paneli, ale nie tylko paneli, przy okazji też tego pierwszego dnia udało mi się na bazie tych wszystkich wypowiedzi wspaniałych, fantastycznych mówców, współtwórców reformy samorządowej, uporządkować swoją wiedzę jako dyrektora urzędu. To jest po pierwsze. Uświadomić sobie na bazie tego wczorajszego całego dnia, co jeszcze powinnam zrobić, w jakim zakresie, gdzie jakie zarządzenie mi brakuje, gdzie powinnam, na co powinnam położyć większy nacisk. Rozrzut tematów był ogromny, dlatego że rola sekretarzy, dyrektorów urzędu, które są jakby synonimami w tej naszej samorządowej robocie, rola jest ogromna i właściwie ogranicza się do wszystkich spraw związanych nie tylko z dobrym funkcjonowaniem urzędu, ale z wdrażaniem takich rozwiązań i wdrażaniem takich narzędzi, które służą osiągnięciu celów strategicznych gminy. I to jest dla mnie najistotniejsze. Natomiast nasi szefowie, oczekując realizacji tych celów strategicznych, wymagają od urzędników w ramach tych realizacji celów operacyjnych efektywnej pracy. My jesteśmy od tego, żeby wdrażać takie rozwiązania, ażeby ta praca była efektywna i te cele strategiczne samorządu były osiągane. To jest szalenie trudne, dlatego że nasza robota nie jest usankcjonowana w żadnej ustawie, w żadnym akcie normatywnym. I tak naprawdę od nas tylko zależy, od naszej inwencji, od naszych, od naszej siły argumentu wobec naszych szefów, od naszej umiejętności rozwiązywania problemów, od naszej umiejętności negocjacji z urzędnikami, jak bardzo jesteśmy w stanie wdrażać nowe instrumenty, a żeby je wdrażać, to musimy mieć takie pole do popisu, jakim jest forum sekretarzy. I to jest właśnie fantastyczne miejsce do tego, żeby dotykając wielu tematów, uświadomić sobie, jakimi sposobami i jakie cele można osiągnąć. Dla mnie to było i to jest, bo jesteśmy w trakcie kongresu, bardzo duże doświadczenie i na pewno będę korzystać z takich spotkań jeszcze nie raz.
Moje doświadczenia z fundacją wiążą się sprzed wielu dziesięciu jeszcze lat, ponieważ ja z samorządem jestem związana od dwudziestu pięciu lat. Zaczynałam od radnej miasta i wiceprezydenta tego miasta, potem radnej powiatowej i wicestarosty powiatowego, potem radnej sejmiku e, i, i wicemarszałkowania tym sejmikiem. Także znam ten samorząd od podszewki i siłą rzeczy e, współpracowałam z Fundacją Rozwoju Demokracji Lokalnej, fantastyczną, chyba najbardziej fantastyczną instytucją, z jaką miałam możliwość spotkać się w swoim życiu samorządowym. To jest taka organizacja, która nigdy nie mówi nie, zawsze odpowiada na nasze oczekiwania. Kiedykolwiek bym nie zadzwoniła, zawsze uzyskam wsparcie. Korzystam notorycznie, ja i moi ludzie, ze szkoleń, wspaniałych szkoleń organizowanych przez fundację. Jestem z tej współpracy bardzo zadowolona i życzę tej fundacji nie tylko z okazji jej jubileuszu, ale życzę, ażeby trwała, dlatego że takie podmioty jak ta fundacja pomagają jeszcze wierzyć nam w to, że ta decentralizacja pogłębiona będzie jeszcze możliwa. Tak, w przyszłym roku obchodzimy trzydziestolecie samorządu. Do tej pory przywykliśmy do tego, że mamy więcej zadań, mamy więcej roboty, że wiele zależy od nas i to wszystko jest w naszych rękach. Życzyłabym, aby samorząd był w dalszym ciągu decentralizowany, ażeby pomysły, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, centralizacji odeszły gdzieś tam w niebyt, bo tylko my na dole, w swoich miastach, powiatach, województwach wiemy najlepiej, co należy zrobić, za ile należy zrobić i kiedy to należy zrobić. Więc samorząd terytorialny jako ta najlepiej przeprowadzona reforma ma trwać jeszcze długo, długo i pogłębiać swoją, swoje kompetencje i obyśmy jak najwięcej tej decentralizacji mieli.